Dzisiaj przedstawić niesamowity program HEALTHPOINTE, lepsze życie, lepsze samopoczucie i na tym się na pewno skoncentrujemy, a skutkiem ubocznym jeszcze utrata wagi. Słuchajcie, to jest bardzo ważne zdanie, dlatego że ja naprawdę nie będę się dzisiaj koncentrowała na utracie wagi, dlatego że pewnie znacie osoby, które są szczupłe, ale niekoniecznie mają wystarczającą ilość energii, albo niekoniecznie są zdrowe. A dzisiejszym moim zadaniem tutaj jest przedstawienie Wam, kochani, jak można naprawdę w prostych krokach uczynić, że będziecie czuć się lepiej, na pewno będziecie wyglądać lepiej, no i dzięki temu na pewno polepszy się Wasze życie. I to jest niesamowita informacja. Też dziś nie będę się koncentrowała na tym, co macie ograniczyć. To jest bardzo dobra informacja, dlatego że ciągle wciąż mówią gdzieś tam nam, co my mamy zredukować, czego my nie mamy jeść, co mamy ograniczać. Nie, ja dzisiaj się skoncentruję wręcz na zupełnie przeciwnej sprawie, czyli co należy wrzucić do naszego życia, wrzucić do naszego organizmu, żeby wszystko się zmieniło i żebyśmy my nie czerpali tak naprawdę, nie łaknęli pewnych rzeczy. I to nie to, że my teraz będziemy się katować, że będziemy się wyrzekać czegoś, tylko nasz organizm, który zostanie wprowadzony w stan równowagi, a tak naprawdę o to nam chodzi, to on będzie tak naprawdę kierował tym, co będziemy do tych naszych żołądków wrzucać. I to jest bardzo, bardzo ważne. Okej. No to dlaczego HEALTHPOINTE? Słuchajcie, bez leków i sztuczek, tylko prawdziwe jedzenie w normalnych porcjach, a do tego wiele przekąsek. I słuchajcie, słowo przekąska jest tu kluczem. Oczywiście odpowiednia przekąska, bo wiecie, różnica jest między batonikiem na przykład takim proteinowym, który nie ma pustych kalorii, ma same wartości, ma błonnik, ma białko, ma odpowiednie substancję słodzącą, taką jak na przykład stevia, która po prostu te wszystkie składniki, które wymieniłam, odpowiednio dla naszego organizmu działają w sposób korzystny. A przypuśćmy, że mamy takiego snickersika, to jest oczywiście bomba pustych kalorii, on nam tak naprawdę nic nie daje, nic nam nie dodaje, no a powiedzmy, że tylko nam pewne rzeczy zaburza. No i o tym właśnie będziemy tutaj mówić. Tam tak naprawdę HEALTHPOINTE mówi właśnie o takich pewnych zamianach tych przekąsek niezdrowych, no powiedzmy niezdrowych, na te naprawdę dla naszego organizmu korzystnych. No i teraz tutaj tak jak macie, czy czasami w trakcie dnia czujemy się może trochę słabi, zmęczeni, może trochę lekko poirytowani lub zdenerwowani, czy nawet porywczy. No i właśnie, to wszystko, słuchajcie, może się okazać, że to są właśnie oznaki głodu. No i my tutaj dzięki HEALTHPOINTE dokładnie chcemy wyeliminować przede wszystkim poczucie głodu, które, słuchajcie, jak się okazuje, nie jest korzystne dla nas. A tak naprawdę nie jest korzystne dla szczupłej sylwetki. Mówi się, że głód jest wrogiem szczupłej sylwetki. No i słuchajcie, zalety tego programu to jest to, że nasze pożywienie składa się z trzech głównych składników. Tak powinno być skonstruowane, że powinny być w nim białka, węglowodany i tłuszcze. I białko, słuchajcie, okazuje się, my naprawdę małą wiedzę, przynajmniej ja miałam małą wiedzę na temat białka, a okazuje się, że to białko naprawdę uczestniczy w wielu funkcjach naszego i zawiera się w skórze, w mięśniach, słuchajcie, w neuroprzekaźnikach, w mózgu. Wszystko praktycznie zbudowane jest z białka. Jest ono niezbędne do budowy i naprawy tkanek, słuchajcie, do budowania naszych mięśni oraz do wytwarzania niektórych hormonów. Jak sobie na to popatrzymy, a teraz jest pytanie, ile mamy w otoczeniu osób, które są wegetarianami, weganami, czyli nie jedzą takiego typowego białka zwierzęcego czy odzwierzęcego. I teraz jest pytanie, czy oni uzupełniają to białko w sposób taki roślinny, czy właśnie sięgają po te produkty roślinne, które zawierają dużą ilość białka. Bo tak jak rozmawiam z wieloma osobami, to większość kompletnie naprawdę nie myśli nawet o tym. Więc kiedy ludzie chcą schudnąć, tak jak tutaj ja to przeczytam, słuchajcie, zwykle więcej ćwiczą i ograniczają jednocześnie ilość zjadanych pokarmów, w tym białek. Słuchajcie, i to jest podstawowy błąd, że właśnie kiedy redukujemy przy dietach ilość spożywanych produktów, to bardzo często w tych produktach, w tych składnikach ląduje białko. I to jest podstawowy błąd. To białko tak naprawdę, żebyśmy się lepiej czuli. Słuchajcie, przed chwilką wymieniłam już część organizmu, organów, w którego białko wchodzi w skład i funkcji, w których uczestniczy. Więc jeżeli my zaczynamy to białko redukować, które jest bardzo ważne dla naszego organizmu, no to tak naprawdę podcinamy sobie skrzydła. No i zużywanie własnego białka to dla niego sygnał, aby przejść w tryb głodu. I w tej sytuacji chroni on zapasy tłuszczu, co powstrzymuje chudnięcie. I teraz program HEALTHPOINTE ogranicza przyjmowanie węglowodanów i tłuszczów. Ja zaznaczam ogranicza, a nie redukuje. I to jest bardzo ważna informacja. I tak naprawdę w momencie, kiedy my wprowadzamy ten składnik białka trochę w większej ilości, to my nawet tych węglowodanów, tłuszczów w tym momencie nie potrzebujemy aż w takiej ilości, jak normalnie zwykliśmy je spożywać. I teraz potrawy białkowe właśnie są z reguły bardziej sycące, więc one nam jakby na dłużej wystarczają, czyli jeżeli zjemy taki sobie posiłek, który zawiera białko, to okazuje się, że my mamy dłużej energię, ten rozpad glukozy, przepraszam bardzo, w tym momencie to białko się troszkę dłużej trawi, więc my nawet możemy te odstępy między posiłkami, one nie muszą być aż takie krótkie. I to jest też okej. Natomiast jeżeli gdzieś tam dopada nas głód i o to chodzi właśnie w HEALTHPOINTE, żebyśmy nigdy nie dopuszczali do takiego momentu, że będziemy głodni. Słuchajcie, tu w HEALTHPOINTE wręcz sugeruje się, nawet jeżeli nie jesteś głodny, a już minął jakiś czas między twoim posiłkiem, zjedz przekąskę białkową, a zobaczysz, co tak naprawdę uda się tobie zjeść na ten kolejny posiłek. I uwierzcie mi, ja to też przetestowałam, że w momencie, kiedy gdzieś byłam w trasie, jechałam, wiedziałam, że ten dzień będzie dłuższy, ja będę dłużej pozbawiona dostępu do mojej kuchni, nie będę mogła sobie czegoś takiego bardziej wartościowego zrobić do jedzenia. Słuchajcie, zawsze miałam baton proteinowy przy sobie i uwierzcie mi, jeżeli ja ten baton zjadłam nawet 15 minut przed dojechaniem do mojego domu, to wiecie co? Okazywało się, że ja tą kolację zjadałam może w 1/3 proporcji niż normalnie zjadłabym, gdybym ja tego batona proteinowego po prostu nie zjadła. A w tym momencie tak naprawdę ograniczyłam sobie przyjęcie do organizmu węglowodanów i tłuszczów, czyli ograniczyłam. Ja nie powiedziałam, że nie zjadłam. Ja zjadłam to bardziej dla smaku niż z powodu głodu.
I to jest bardzo, bardzo istotne. I teraz lista produktów, to oczywiście jest taka książeczka, taki nasz przewodnik po HEALTHPOINTE, który ma listę wszystkich produktów, które są takie sugerowane w tym programie, z którymi po prostu się udaje. Czyli te produkty, które mają wartości, a nie są po prostu pustymi kaloriami, bo słuchajcie, dokładnie, między zjedzeniem Snickersa czy pączka, a zjedzeniem pełnowartościowego posiłku jest ogromna, ogromna różnica. I o to w tym właśnie chodzi. I tu wiecie co? Oczywiście cała idea tego programu to jest dołóż do swojego organizmu wszystko, czego on tak naprawdę potrzebuje, żebyś ty nie był głodny. Ale słuchajcie, ja mówię o naprawdę prawdziwym głodzie, a nie o sygnale z naszego mózgu, że my jesteśmy głodni i chwytamy o cokolwiek. I tutaj są produkty, które są składową tego naszego programu, dlatego że ideą tego programu jest bądź zdrowy, czyli zaopatrz swój organizm w składniki odżywcze, które on tak naprawdę potrzebuje, żeby czuć się dobrze, żeby odpowiednio się regenerował, żeby odpowiednio wyrzucał składniki toksyczne z twojego organizmu, bo to wszystko jest tak naprawdę ważne do tego naszego samopoczucia. Słuchajcie, to jest klucz. I teraz ja z pełną świadomością mogę wam powiedzieć, że bez tych produktów, które tutaj widzicie, no nie może się udać. Ja przynajmniej nie wiem, nie znam takiej opcji, żeby się udało. I ja nie będę omawiać poszczególnie tych wszystkich produktów. Tutaj jest błonnik, który zabezpiecza nasze jelita, naszą florę bakteryjną w jelicie, czyli żeby była równowaga między dobrymi a złymi bakteriami, bo wtedy nasze jelita odpowiednie funkcje też w tym wszystkim pełnią, uszczelniają się i przygotowują przede wszystkim na wchłonięcie się innych składników odżywczych z produktów, które tutaj też są wymieniane, Double X, czyli wszystkie witaminy, minerały i fitoskładniki, które my powinniśmy w organizmie mieć. I koniec. I to jest, wiecie co, jak must have. Koniec, kropka. Musimy to mieć, bez tego będziemy ciągle szukać To będzie taki pozorny głód, ale ten głód będzie takim sygnałem, ja potrzebuję składników odżywczych. Ja potrzebuję składników odżywczych i będziemy chwytać co chwilę za kanapkę, za snickersa, za coś innego, a nasz mózg dalej będzie krzyczał, ja potrzebuję, jestem głodny, tylko że on krzyczy do nas, że jest głodny składników odżywczych i w momencie, kiedy my te składniki odżywcze uzupełniamy, to on przestaje do nas przeraźliwie krzyczeć. Dlaczego? No bo my te składniki odżywcze mu zapewniamy i to zapewniamy na najwyższym poziomie. Ja, kochani, no z czystym, z ręką na sercu dzisiaj mogę powiedzieć, że nie znam lepszych produktów, które mogłyby dostarczyć tych wszystkich składników odżywczych, które my potrzebujemy w organizmie, żeby być zdrowymi, funkcjonować na najwyższym poziomie, żeby mieć naprawdę najwyższy poziom energii i do tego wszystkiego być naprawdę zdrowymi. Tutaj jest oczywiście kwas omega-3, bo to też chodzi o zachowanie równowagi między kwasami omega-6 i omega-3, bo to też jest bardzo ważne. No i to białko, o którym mówiłam. Tutaj, słuchajcie, są dwa rodzaje, jest z laktozy dla osób, dla mężczyzn, oni wolą to białko, ono jest tak bardziej skonstruowane dla mężczyzn lepiej, natomiast roślinne wybierają dzieci i kobiety. Bardzo często jest to właśnie ulubiony produkt kobiet i dzieci, ale to też nie ma znaczenia, słuchajcie, jeżeli ktoś po prostu preferuje białko roślinne, po prostu to spożywa to roślinne. I słuchajcie, już na tym etapie nie będę się więcej zatrzymywać, słuchajcie, bo na ten temat tych naszych produktów, jeżeli chodzi o preparaty Nutrilite, no to my już mamy tyle opracowań, słuchajcie, na ten temat, że jeżeli są tutaj osoby na tym webinarze, które jeszcze nie mają świadomości, nie wiedzą zbyt dużo na ten temat, to poproście osoby, które Was tutaj zaprosiły, żeby takie materiały właśnie Wam udostępniły. No i słuchajcie, bez batonów też nie może się udać. Słuchajcie, ja nie znam lepiej skonstruowanych batonów proteinowych, które są po pierwsze bardzo smaczne, po drugie zawierają absolutnie bardzo optymalną ilość białka, która powinna znaleźć się w naszej diecie. Do tego też zawierają błonnik, bo on jest bardzo kluczowy w różnych funkcjach trawienia, przyswajania, kontroli wagi i do tego wszystkiego słodzone są stewią, czyli dzisiaj uznaną za najbardziej bezpieczną, jeżeli chodzi o smak słodki. Także to jest niesamowite i uwierzcie mi, te batony powodują, że my nie chwytamy o te przekąski. Ja Wam gwarantuję, zanim chcecie zjeść kawałeczek tortu, zjedzcie połowę nawet takiego batona proteinowego. Gwarantuję Wam, że kawałek tego tortu, który byście zjedli, diametralnie zmniejszy się do może 1/4. I tu już jesteście wygrani. I właśnie o to chodzi właśnie w tym HEALTHPOINTE, żeby ograniczać do minimum spożywanie tych pustych kalorii, które dla naszego organizmu tak naprawdę, można powiedzieć, są tylko i wyłącznie takim śmieciowym jedzeniem, które się odkłada w niepotrzebne złogi, złogi toksyn, złogi zanieczyszczeń i do tego wszystkiego tłuszcz, złogi tłuszczu, bo tak naprawdę to tworzą największe te złogi tłuszczu, które najbardziej nam przeszkadzają, jeżeli chodzi o taki wzgląd estetyczny. No i słuchajcie, i tutaj jest, z czego składa się HEALTHPOINTE. To są dwie książeczki. Jedna to jest przewodnik dla użytkownika, wszystkie informacje na ten temat, jak, co, jakie produkty, przepisy, jak to wszystko zastosować, jakie są dni pewnych etapów, które tutaj są świetnie opisane, przewidziane przez naukowców, naprawdę przemyślane. Są trzy płyty, w tym dwie, jedna DVD, a tak naprawdę ta DVD to jest powtórką CD, czyli fachowcy wypowiadający się. Słuchajcie, to są 10-minutowe nagrania, ale to jest kondensacja, to jest taka pigułka, to jest coś, co jest bardzo istotne i co jest bardzo proste, słuchajcie, ten program jest naprawdę prosty i o to w nim chodzi. I tu jest klucz w tej prostocie, że każdy, kto zastosuje te proste zasady, wygrywa, ale wygrywa przede wszystkim ze swoim zdrowiem, ze swoją odpornością, ze swoim samopoczuciem, z energetyką. I wiecie co, też to, co jest naprawdę niesamowite, to taka miareczka, która jest w tym programie, uwierzcie mi, że to jest bardzo ważne. Uwierzcie mi, że ta miareczka jest o wiele ważniejsza od wagi, dlatego że my nie chcemy tutaj gubić nie wiadomo ile kilogramów. My chcemy zmieniać konsystencję swojego ciała. My nie chcemy gubić mięśni. My chcemy, żeby one były zdrowe i mocne, bo jak takie są, to one po prostu są fabryką do palenia tłuszczu i my się nie musimy zastanawiać wtedy, czy ten tłuszcz spali się, czy nie. On na pewno się wtedy spali. Więc mierzmy swoje obwody, zanim wejdziemy na ten program i tak naprawdę to jest wyznacznik. I ostatnia rzecz, krokomierz, który jest bardzo ważny w tym programie. Słuchajcie, w HEALTHPOINTE nie chodzi o katowanie się ciężkimi ćwiczeniami, no nie wiem, bardzo skomplikowanymi. Słuchajcie, my jesteśmy ludźmi. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że naturalne sposoby ruchu są dla nas bezpieczne i są dla nas jak najbardziej znajome. Czyli kroki, czyli spacer, czyli 10 tysięcy kroków. Zróbmy codziennie 10 tysięcy kroków, to już naprawdę poczujemy wielką różnicę. Ja naprawdę polecam sobie ten krokomierz, który jest tutaj w zestawie, ponosić przez no może 2 tygodnie, bo wiecie co, to jest nawyk. My po tych 2 tygodniach będziemy wiedzieli, co to jest 10 tysięcy kroków. Ile my musimy mniej więcej zrobić, żeby te 10 tysięcy kroków mieć odhaczone. A wiecie co? A to stanowi różnicę. I to nie chodzi o to, żebyśmy my naprawdę teraz nie wiadomo, jakie ćwiczenia tutaj stosowali. My po prostu mamy żyć racjonalnie i zdrowo. My po prostu mamy uzupełniać wartości odżywcze w naszym organizmie, które są kluczem. Mamy je uzupełniać w sposób naturalny, tak jak zostaliśmy stworzeni tutaj w naturze. Jesteśmy stworzeni w naturze, więc wszystko, co w naturze, jest dla nas dobre. Dlatego ja tutaj, kochani, polecam firmę Nutrilite, dlatego że to jest jedyna dzisiaj, którą firma ja znam, która nie dość, że ma 100-letnie korzenie, to ma własne farmy, na których wszystko uprawia, wszystko kontroluje i nie dodaje żadnego lepiszcza syntetycznego, żeby to tam wszystko skleić, złożyć i nie wiadomo co, po co jeszcze. Więc ja naprawdę, słuchajcie, z mojej strony, jeżeli chodzi o opis tego programu, to jest wszystko. Ja teraz wyłączę już wideo i ewentualnie, jeżeli będą jakieś pytania,